No, ja mam tutaj dość ułatwione zadanie na odpowiedź na to pytanie, bo wystarczy, jeśli chodzi o moją osobę, przynajmniej ostatnie dziesięć lat przejść się za mury tego obiektu i właściwie widzimy te wszystkie dokonania moje przez ostatnie dziesięć lat, które zostały zrobione, więc rewitalizacja zespołu poklasztornego, bo tym przez ostatnie dziesięć lat się zajmowałem. Nie będę tego oceniał, jak to wygląda, to Państwo sami najlepiej jesteście w stanie ocenić. Z wykształcenia jestem prawnikiem, ale mam również wykształcenie techniczne. Poza tym ci, co mnie dłużej znają, wiedzą, że byłem dyrektorem Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa Handlu Wewnętrznego w Kartuzach, byłem dyrektorem spółki Gryf, własną działalność prowadziłem, a po studiach pracowałem w Polskim Radiu i Telewizji w Gdańsku przez wiele lat i tam pełniłem różne funkcje. To właściwie jest, jest wszystko, co mogę tutaj o sobie, o sobie powiedzieć w takim telegraficznym skrócie, chociaż jeszcze widzę, jest tam, jest tam trzydzieści sekund. Wydawało mi się, że, że, że można tutaj jeszcze, jeszcze dużo dopowiedzieć. Moje, moje osiągnięcia po prostu no, są widoczne tutaj, jeśli chodzi o Kartuzy, gołym, gołym okiem.
Drodzy Państwo, jeśli chce Pan, zakończy Pan wypowiedź? Przypomnę.